Hej, witam Was, jedziemy na market, ja i
Gość specjalny, Paulinka, siostra Kasi.
Paulina z kanału IkkeStress, na pewno wielu z Was już ją kojarzy.
Wpadajcie.
Paulina przyjechała wczoraj razem z moją mamą, wylądowały w Orlando, Bartek po nie pojechał i były w domu o 1:30, a Paulina siedziała jeszcze ze mną do wpół do czwartej, pomagała tam pakować przy ciastkach i tak dalej, bo ja
Kasia, ty to masz wspaniałą siostrę.
słuchajcie, na oparach lecę, bo nie spałam dzisiaj w nocy w ogóle, nie wyrobiłam się, plan był ambitny, został zrealizowany, ale kosztem takim, że nie było spania dzisiaj. Ale no dobra, już jedziemy. Mam nadzieję, że adrenalina i emocje utrzymają mnie przy życiu i ciebie, Paulina, też, bo ty też ze 3 godziny spałaś, co?
No w sumie samochód załadowany, jak widzicie, full. Ciastka gotowe. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałyśmy.
No tak się pakowałyśmy, na ostatni moment wyjechałyśmy jeszcze 15 minut później niż chciałyśmy, ale dobra, ciśniemy, będzie dobrze.
Na pewno będzie dobre ciastka. Dobrze, ciastka są takie cudowne, że ja myślę, że moment się wyprzedadzą. Jak market jest do 14, to o 12 już będzie pusto. No są przepiękne.
Wiesz co? Słaby smak rekompensuje dobry wygląd.
Kasia, nie bądź już taka <laughs> skromna, bo wczoraj były jakieś niewypały niby. Mi bardzo smakowały, się dziwię, że Kasia ich nie zawinęła, nie sprzedała, to nie sprzeda na markecie, były przepyszne.
Nie.
Więc smak, wygląd idzie tutaj w parze. Wpadajcie na Instagram Kasi, jeśli jeszcze tego nie robicie.
Ciastko. Jak interesują Was ciastka, wpadajcie na mój Instagram ciastkowy, tutaj go napiszę na ekranie. I dobra, jedziemy, odezwiemy się już z marketu.
Jak was ciastka nie interesują, też róbcie to.
Kasia, jak tam emocje? Jak?
Głodna jestem, brzuch mnie boli.
Mamy jeszcze godzinkę do otwarcia marketu.
Ciepło mi.
Zobaczcie, jakie cudowności. To są takie, które malujecie. Dajcie wodę do lukru, tak?
No, jest pędzelek.
Opowiadaj.
No i po prostu zamaczasz w wodzie farbce i malujesz.
Nie, no super. No, zobaczcie, jakie cudowne kwiatki. No Kasia jest taka utalentowana dziewczyna.
Oh my god.
Że szok. Kasia, to się tu nasłuchasz. O, kaczka, jaka kaczka! <laughs>
Chciałam powiedzieć, że dla pierwszego klienta zrobiłam ciasteczko za free. Dla pierwszego klienta.
Ale fajny pomysł. Już powoli to kończymy rozkładać. Za 8 minut się wszystko zaczyna.
No już ludzie zaczynają chodzić.
Ludzie już zaczynają chodzić i zobaczcie, jak mam cudowności. Tutaj Kasia jest tak uzdolniona, że ja jestem normalnie dumna, że to jest moja siostra. Już tutaj podchodzili ludzie, mówili, Jeny, jaka ty jesteś utalentowana, Kasia!
Dobra, pokażę Wam szybko, jak wygląda to, co z Pauliną ustawiłyśmy. Tutaj na wejściu taki, wiecie, żeby przykuło wzrok. Kwiaty moje, Florydy, pizza. Zobaczcie, jaka fajna ta pizza wyszła. Tutaj mamy dużo ciasteczka i paint your own, czyli farbki i ciacho. Tutaj na samym środku mam wszystkie moje indywidualne ciasteczka. Więcej czanki, te bukiety tutaj postawiłam. A tutaj mamy naszą warzywną tacę Florydy i tutaj jest ta strefa do budowania swojego własnego zestawu. Mamy posypki, ciastka i lukry. I tutaj też taka wystawka wszystkiego po trochu. Wydaje mi się, że dość fajnie się to prezentuje.
Jest Kasia. Wszyscy się zachwycają. Ale co tu się dziwić, zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Ale powiem Wam, że gorąco, co?
Jest troszeczkę.
Powiem Wam, że się roztapiam. Już plecy bolą. Starość nie robi. Bolą Cię plecy?
Czasami, jak dużo chodzę.
A mnie bolą ciągle, widzicie? Różnica wieku i ja już czuję dyskomfort.
Ajajaj.
Paulina teraz będzie robiła sztuczny tłum. Będzie udawała klienta. O, a ja usiądę za ladą.
Jesteśmy w naszym pierwszym markecie farmerskim. To jest nasza Kasia utalentowana.
Wiatrak się kręci. Nie wiem na co.
<laughs> No to na to puste miejsce.
Kasia, opowiadaj.
Tutaj widzicie wszystkie pojedyncze ciasteczka, jakie zrobiłam. Gąski, torby marketowe, lody, labubu. Mam
To jest swoim ostatnio bardzo popularny.
Nie wiem, o co chodzi, ale popularne to zrobiłam. Czanki, dwa smaki tylko zrobiłam. Trzeci nie wyszedł.
Truskawkowe i waniliowe, czy jak są czekolada? Biskop, czy ciasteczka takie. Ale te kwiaty są cudowne i zobaczcie, ten lukier jest taki jakby 3D.
Kwiatki.
No, ale zobaczcie, to nie wszystko. Patrzcie, jak pięknie są opakowane, kokardeczka. No nic tylko, kurczę, kupować dla swojej miłość.
<laughs> A, no i tam macie, jak widzicie.
Powiedz o tych zestawach, co tu się dzieje?
No tutaj macie napisane. I można sobie zbudować swój zestaw.
To jest fajne, no, nawet żeby spędzić czas z dzieciakami albo z kimkolwiek. Kupić sobie ciasteczko, do tego możecie dobrać posypkę, która wam się wymarzyła. Lukry, ile jest w zestawie lukrów? Dwa.
Jeden, zależy od tego.
A, rzeczywiście, jedno ciastko.
Masz jeden. A nie, dwa. Dwa, trzy lub cztery. Macie, wiecie, im większe pudełko, tym więcej ciastek, tym więcej lukrów, tym więcej posypek. Ma to sens, prawda?
Tak więc nic, tylko brać. Tu już przed chwilą był pan, się zachwycał tymi boksami wegetariańskimi. Patrzcie, jest pomidorek. Brudny mam palec, bo usypiłam się od pieczątki.
Paulina zrobiła pieczątki, czekaj.
<laughs> Taką ważną robotę zrobiłam, której teraz nie widać, ale ręka brudna.
Baba napieczętowała, ale zobaczcie. Powiedzcie, ocencie Paulinę pracę. Jedna strona, druga.
O! Chyba znalazłaś jedyny taki.
Dlatego Paulina pracuje za darmo.
Zostanę ciastka, które miały jakiś defekt przy otworzeniu. To jest moja zapłata.
Przepraszam, moje ciastka nie mają żadnych defektów, Paulina.
Te nie, ale w domu jak jakieś coś tam próbowałeś przepychać.
Ej, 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 ej.
Nie było takich rzeczy. Ale to jest przecudowne. Jest pieniądz! <laughs>
Bardzo dużą popularnością cieszą się moje warzywka. Jak mięso!
Jeju, misiu, hello! O.
Jaki wielki! O, jakiego gościa mamy! Chapciesz mi moje ciastka? Chapciesz ciacha? <laughs> Oh my gosh, he's adorable! Paulina właśnie powiedziała, żeby weź wysuń tą półkę na froncie,
I to myślę, żeby odwrócić w stronę tych, co chodzą, bo widzą tył.
że tak bardziej przechylić.
No.
Widzicie, no to najpierw się tak to jest, że rozkładasz, a potem dopiero tak obserwując widzisz, jak u innych jest i tak może wiesz.
Też wiesz, jak widzę, jakie to tutaj z ulicy.
A no właśnie, bo Paulina była się przejść i jakby widzi, jak prezentują się produkty u innych ludzi i widzi, co powinniśmy tu poprawić. No dobrze, Paulina, jesteś super, zarobisz dzisiaj. Będę się musiała zapłacić chyba za tą pracę.
Ja wiem, ja jako zapłatę chcę te ciastka, co w domu zostały.
Dobrze.
Bo te wszystkie się wyprzedadzą, więc nie mam na co liczyć.
Tylko chciałam wam powiedzieć, że właśnie ja planowałam na te moje duże ciastka nakleić naklejkę z nazwą smaku.
Ale tak się nie wyrobiłam w czasie, że zupełnie zapomniałam, jakby nie zdążyłam już zrobić tych naklejek i nie było nigdzie żadnej informacji w sumie, jaki to jest smak, no tylko z tyłu na etykiecie, tak, ale na froncie nie ma nigdzie. I musiałam tak, wiecie, prowizorycznie dwie karteczki napisać, co jest w tych ciastkach. Bo już właśnie babeczka się mnie pytała, mówi, a co to za smaki? I ja mówię, Boże, smaków nawet nie podałam. Bo wiecie, no one tak dobrze wyglądają, że w sumie po co komu smak, bierz w ciemno, nie? <laughs> Więc dobra, fajnie, dwóch klientów było. Moje pierwsze klientki dostały ciasteczko na pierwszego klienta. A i tak, dobra, ale gorąco powiem wam, z 10:40 miałam tylko dwóch klientów, mam nadzieję, że się rozkręci. Ta klientka stoi tutaj non-stop i nic nie kupuje. Robi fotki mojego towaru, kręci się. Pewnie to chce coś ukraść.
Ja powiem tylko, że to tylko u ciebie tak zrobiłam.
<laughs>
<laughs> Jeszcze pytam, mogę nagrać wideo? Tak, tak. Nagram.
No i dobrze, reklamę jej zrobisz, chociaż to nie jest nic.
No, otóż to, sztuczny tłum kogoś robię? Tak.
Tak.
Nagram, będzie miał renomę. Ja już widzę, jak wszyscy z Polski tu przyjeżdżają na Farmers Market.
Mhm. Powiem wam, że Paulina jest nieoceniona i jej pomoc. Powiedziała, wiecie co? Musimy przesunąć te stoły, musimy bardziej do środka, bo ludzie się boją wejść. Przesunęłyśmy wszystko do przodu. <laughs> Może faktycznie lepiej będzie widać z ulicy. Ale jest okropnie gorąco. No Paulina się nadaje na handel.
Ja powinnam robić na targowisku jak przekupka.
Paulina, ja tylko stoję, a Paulina, przesuń to, dodaj to, przesuń to, dodaj wizytówkę do każdej reklamówki.
Wizytówkę do środka.
Ja tylko wiesz, tak rozłożyłam te wizytówki na stole, wachlarzyk wizytówek, kto chce, to weźmie, a Paulina, wrzucaj do środka te wizytówki.
Ja jeszcze myślę, że Kasia, jak sprzedajesz od razu coś idzie, to jeszcze powiedz, dołączę tu wizytówkę, robię również takie customowe zamówienia. Warto zobaczyć na mój Instagram, tam są różne już projekty wykonane w bardzo atrakcyjnych cenach.
Widzicie? I to jest właśnie różnica między introwertykiem a ekstrowertykiem.
Zapraszam.
Ja to po prostu...
Na pierwsze zamówienie rabat 10.
Ty, sama rabat, nie ma rabatu!
No to dołożenie ciastka
To jest ręcznie robota, ręcznie robota, robota, robota robiona.
No dobra, masz rację.
Ty...
Trzeba cenić. Albo zrobić cenę taką, żeby rabat był wliczony w cenę.
To jest sprytne zagranie, tak. Paulina, dobry dzieciak, troszczy się, żebym tutaj nie padła, kupiła nam pizzę. Zobaczymy. Wygląda dobrze. <laughs> Teraz poleciała jeszcze po smoothie, bo jest ciepło, jak już to nie wspominałam. Ale ta pizza wygląda dobrze. Wybieracie sobie, jakie chcecie dodatki, $15. Fajna, taka z pieca podpalona. Poczekam na nią i czuję, że jest bardzo gorąca. Wiecie, gorąca pizza w gorący dzień, niech przystygnie. Ach, Paulinka, wybawca, przyniosła nam orzeźwiające drineczki.
Próbowałam jeszcze, miał z arbuzowy z imbirem. Dał mi mały kubeczek, też dobry był. Na początku się trochę cykałam, mówię, sam arbuz, mówię, nie chcę, ale on był z imbirem.
Tak? A bo to jest taki fajny, fajny gęsty taki. Nie, nie widać.
No ale dobry biznes z takim piciem, bo jest gorąco, każdy jest spragniony i każdy chce pić.
Każdy chce.
Tam co chwila ktoś chodzi.
Właśnie mówię, ja się liczę z tym, że moje ciastka latem nie będą miały brania, bo jest gorąco, w gorący dzień nie chce ci się słodkiego. Najbardziej chcesz właśnie takie smoothie, nie? Ale
Cała nadzieja w dzieciach, że zaraz zobaczą farbki, zaraz zobaczą coś.
no dlatego ja położyłam je nisko.
Dobrze, Kasia, dobrze.
Przyjdzie zima, to będzie lepiej. Ale dobra, odkładam, bo się dzieje.
Dzieje. Patrzcie, taki super zestaw można sobie samemu zrobić. Dobrać do tego posypkę.
Myślę, którą chcę. No to jest trudny wybór.
Do motylka może kolorowy. I taki super zestaw kosztuje jedynie $7, więc nic tylko brać, a jakie fajny na prezent.
7 baksów. Ale bardziej się opłaca, bo zobacz, 7,1, a 12 za 3 i 3.
3 ciastka. To może zrób, przygotuj tu 3.
Nie powiedziałam małe pudełko.
To będzie wydawało się dużo. Małe pudełko.
Nie, jest okej, okej, jest okej. Dobra, jesteśmy w połowie marketu. No i w sumie
Trochę ciasteczek zeszło.
powiem, że głównie schodzą te duże, ten
No bo spoko cena, duży to
i te. No te ciastka mają 150 gramów.
gram, tak?
Gramów. Więc no dość duże ciastka, to one schodzą. Schodzą te, gdzie pomaluj swój obrazek.
Wszyscy zwracają uwagę na te wegetariańskie zestawy,
I kwiatki. O, każdy się śmieje, jakie one są super. Nie wiem, czy
ale kupić nie ma komu.
to śmieszne, śmieszne, ale kupić nie chcą.
Może jakby był z burgerem, to byłby większe zapotrzebowanie.
Nie wiem, ale...
Burger, frytki, pizza.
Nie, ale mówię wam, że to nie jest tak, że się nie spodziewałam, że tak będzie, ponieważ jest gorąco, no i gorąco się nie chce tego cukru jeść.
Babcia, to tam dla wnuków. <laughs> Nie ciągle jakaś zakupek i jakaś starsza babcia, albo jakaś rodzinka, to ona mów, że to są porcje, to są to, ale Kasia nie chce mówić, Kasia mówi, przecież widzą oczami. Czasem trzeba pomóc zobaczyć to, co jest niby przed oczami.
Powiem wam, że
A jednak tego nie widać.
Nie no, Paulina się na handlarę nadaje. Ona mówi, trzeba powiedzieć to, trzeba powiedzieć to. Powiedz jej, widać, że ma wnuki.
No, mądrości i wskazówek pełno, ale sama nic nie robię. Siedzę tylko i o.
Nie, ale coachem dobrym jesteś. Rób to, rób tamto i to są same dobre rady. Przestaw to, przestaw tak. To ja muszę przyznać, że rady dajesz dobre.
Is it okay if I put my card inside? Yeah, no, you're perfect. Oh. Thank you so much. Have a good day. I mean, the image is printed, but these I made, I do, I hate.
Memories of love. Nie lubię kaczuszki. Czemu się kaczuszki nie kupuję? Ja tego nie rozumiem.
Ale nie wiem, no największe wzięcie mają te ciastka, które nadrukowałam. Najmniej roboty, najlepsze wzięcie. Mówię, dzisiaj idzie tak sobie, ale przynajmniej widzę, czym ludzie są zainteresowani, więc no to jest też plus, nie? Że w końcu wiem.
Oj, labubu zeszło, widzę.
I Labubu poszło do. Labubu też jest i też zwracają uwagę, że o, Labubu, Labubu i warzywka.
O, tak, ale labubu schodzi, a warzywka tylko fani.
Ale ciastka też, te kwiaty też kupili.
Tak?
No.
Czego jeszcze nie tu? Nie wiem czemu. Jaki piękny prezent. Dla mamy, dla taty, dla córki, żony. Kochanki.
Dobra, to ja wyłączam kamerę.
Jak się czujesz, Kasia?
Powiem ci, że to nie naprawdę teraz już czuję tą nieprzespaną noc i tak jeszcze 40 minut drogi do domu, Paulina, lepiej mnie zagaduj.
Oh my god, damy radę. Zjesz ciasteczko, to od razu się poprawi.
W ogóle nie mam ochoty na te ciastka, przez to, że się nie sprzedają, to nie mam ochoty ich jeść.
Kasia, bo to jest tak. Jest ciepło, tak jak mówiłaś. Ludzie w taką pogodę mają bardziej ochotę na jakieś zimne przekąski albo właśnie smoothie.
No wiem, tak jak my sobie gadałyśmy z Pauliną, też bym nie miała ochoty na ciastko teraz. To jest gorąco.
Co nie zmienia fakt, że są przepiękne, bo osób było mnóstwo, które zachwalało talent i mówiło, że są cudowne i brało dużo osób wizytówek właśnie z chęcią, żeby zrobić jakieś takie...
Wizytówki zabrali, więc właśnie ja nawet bym wolała, jeżeli weźmie wizytówkę i za kilka dni czy tygodni się odezwie, że chce zamówienie, to jeszcze lepiej niż aby kupił dzisiaj jedno ciastko. Więc niech biorą wizytówki i niech spływają zamówienia.
Otóż to, tutaj już mamy spostrzeżenia, że trzeba zrobić nie dotykać.
Nie dotykać, bo mi dwie palmy się złamały, ciastko się złamało. Już ciastek tutaj nie ma, to przerzucę.
No, bo dzieciaki tu szalały, a rodzice zamiast nie dotykać, nie dotykać, to cisza, cisza, jeszcze zachęcają, zachęcają.
Tak.
No ale... Tak.
No tak to już.
No tak, więc market sprzedaje się, wizytówki się rozchodzą.
Powoli, ale no męczy siedzenie w tym gorącu. Wiatrak na suficie padł, nie kręci się.
Nie kręci ewidentnie. Ten...
Ten tak się kręci, bo się kręci.
A biznes kręci się czy nie kręci?
Ledwo.
<laughs> Ja to obstawiałam, 12 godzina wszystko wyprzedane. <laughs> Kasia mówi 13.
Papa, ja zagrałam, no bo ty powiedziałaś, no tak mnie zmotywowałaś, że może jednak, to powiedziałam 13, ale głębiej serca kłam.
Myślę, że jakbyś zrobiła ten market na osiedlu u siebie, to by poszło. Zwłaszcza jak są jakieś takie, mówiłaś, niedługo będą jesienne. Wystawisz, myślę, że wszystko się sprzeda.
No, nie, wiecie, to jest też nie, właśnie mówię, nieprawda, co się nie wyprzeda tutaj, mogę zawsze ogłosić u siebie na osiedlu. Tam łakomczuchy wykupią.
Otóż to. Bo tak to dzisiaj jest, w sumie dobrze przyszłyśmy, bo tak. Zobaczyli, co masz do zaoferowania, zainteresowali się, odkryli cię na Instagramie. Mam nadzieję, że będą subskrypcje na Instagramie u Kasi.
Ja mówię, największe wzięcie dzisiaj miały te ciasteczka do malowania.
Malowanki, pokaż.
To spoko, to wiesz. To wiesz, nadrukuję drukarką. To tylko maźne.
I sprzedane.
Wiesz, może mówię tak mało roboty, bo Bartek mi zalewał tła we wszystkich białych ciastkach.
Bartek, ty to jesteś gość.
Dlatego tak schodzą, bo widzą, że profesjonalna ręka.
Też musisz mu napisać, że oni wyczuli chyba, kto które ciastka robił.
Ale on też zalewał warzywa.
O, to jest kiepsko. W takim razie, bo ani jeden jeszcze się nie sprzedały, ale dalej jest jeszcze godzina do końca marketu. Miejmy nadzieję, że znajdzie się klient, który pokocha, no pokochało wielu, ale jeszcze żaden nie kupił.
No jest takie śmieszne, ale...
Zachwalają. No bo to musi być okazja jakaś taka wypadkowo.
No tak.
Ale już zobaczyli umiejętności, jakie rodzaje ciastek można zrobić. Tych dużo zeszło, tych truskawkowych i tych ciasteczkowych.
Blisko. Mhm. No ale pizzy nikt nie kupił, przecież pizza jaka super.
No już. I patrz, jakie osobno mają grzybki.
Grzybki, oliwki, pepperoni, papryka.
Palce lizać, nic tylko jeść. <laughs> Byli też takich dwóch przypakowanych przyszło. I tak patrzyli na ciasteczka i ja mówiłam do Kasi: Kasia, rzuć żart, że no, on rozumie, że dieta siłownia, ale warzywa to chyba jeść można. Ale Kasia nie skorzystała.
Ale muszę mrużyć oczy, bo jak patrzę, to mrużę.
No jo, bo jest tego już... Chcesz okulary?
Potem zmarszczki. Nie, tylko nagrywam update, bo zostało 25 minut marketu. I w sumie ruchu już za bardzo nie ma.
Już niektórzy zwijają swoje interesy nawet.
Pojedyncze osoby, tak, już pomału.
Ale my mamy szacunek do klientów i mówimy do ostatniej minuty.
Tak, my jeszcze się nie składamy, jeszcze poczekamy z 10 minut, zanim zaczniemy się składać. I powiem wam, że no, podsumowując, no to nie sprzedałyśmy tak dużo, bo chyba mówię, może z 20% sprzedałam tego, co zrobiłam, chociaż wydaje mi się, że zrobiłam za dużo jak na taki mały market, no ale no nie wiedziałam do końca, ile powinnam zrobić. Część z tych rzeczy zamrożę pewnie. Jeszcze się ogłosiłam na osiedlowej grupie, może ktoś będzie chciał coś kupić.
Dużo osób pytało właśnie o takie ciasteczka tego typu, czy te takie Jakby na jakąś okazję bardziej, więc spoko, bo to zawsze reklama dla Kasi biznesu, że więcej osób się o niej dowiedziało, dużo wizytówek poszło.
No. Jestem bardzo ciekawa, czy ktoś z dzisiejszego marketu coś u mnie zamówi właśnie. Bo mówię, kilka wizytówek poszło.
Kilka osób też pytało właśnie, bo mają jakąś imprezę niedługo i tak dalej.
Więc no, chociaż posiedziałam i się poreklamowałam trochę.
Spoko. Ja jestem zdziwiona, że jeszcze nikt nie kupił naszego wegetariańskiego boksu.
Superowy jest.
Fajny jest.
Ekstra. No jak jest, a wiecie co, bo może jest niedziela. Może gdyby to był, wiesz, piątek, to wziął, o idę w weekend do znajomych, na nie wiem.
O, wezmę, kupię, będzie fajnie.
Po prostu wezmę i zaniosę w gości, nie? No ja, bo w sumie niedziela po południu to tak każdy już o robocie myśli.
Ale przed chwilą pan jeszcze kupił boks, pokaż który, ciasteczek, takich z kwiatuszkami, więc sympatycznie. Można powiedzieć, że prawie wszystko poszło chociaż w jednej sztuce z tego, co kupiliśmy.
No. Tak, no chociaż pizzy nikt nie kupił.
I Florydy.
I Florydy.
Kasia to zakłada, na Florydzie mieszkamy, będą chcieli takie fajne ciasto z Florydy.
Nie, bardziej w sumie turyści, bo wiesz, to jest Saint Augustine, myślałam, że jakiś turysta się napatoczy i może sobie kupi.
Na patoczy. A ja jestem jedynym turystą chyba, który to jest.
Dobra, w każdym razie tak, wygrzałyśmy się, niedługo się pakujemy i będziemy szły albo na drzemkę, jak Olida, albo na basen.
I drzemkę na basenie.
I drzemka, drzemka na basen, nie no, ktoś mi się za Olim patrzy.
No na zmianę.
No, więc dobra, tak w sumie już podsumowując, dzięki.
Warto było?
Nie no, na pewno było warto, bo mówię, no ludzie na pewno zobaczyli mnie, no mówię, wizytówki poszły, więc i to tylko 4 godziny, to nie tak, że spędziłam tutaj cały dzień, no wiadomo, że trochę w domu się napiekłam, naprawdę jeszcze liczę, że z osiedla ktoś coś kupi, nie, ale jak ja no mówię, większość z tych rzeczy mogę zamrozić, będzie na następny raz i następnym razem już nie będę musiała zarywać nocy. Tylko że następnym razem już nie będzie ze mną Pauliny. To już nie będzie mi się tak bardzo chciało aż.
Tak. Ale Kasia, wskazówki dostałaś dzisiaj cenne, więc beze mnie myślę, dasz sobie radę.
Bezcenne.
Jeszcze trochę bajery tutaj, to tamto.
No bajera to średnio mi idzie. Bo wiecie, a to taka nieśmiała dziewczynka.
Bo potrzebujesz troszkę czasu. Musisz trochę to im
Ale się oswoić muszę po prostu.
oswoić, oswoić.
To prawda. No dobra, nie będę już przedłużała, bo ten film pewnie tak już jest dość długi. To jeszcze raz dzięki. Dalej ciśniemy ciastka. To nie koniec. Jeszcze będę miała markety. Jestem ciekawa, czy kolejne markety będą bardzo podobne do tego. Czy będzie gorzej, czy będzie lepiej?
Czy będziemy...
Zakładam, że lepiej. Bo też ludzi nie było nie wiadomo jak tak dużo. Ja widzę ludzi na przykład 3-4 razy.
Ci sami?
Ci, no, na przykład ci, co teraz rozmawiają tutaj, trzeci raz ich widzę.
No to też widzę. Ale ciastka nie kupili.
Ale nie kupili.
Jak to? <laughs> Za czwartek będziesz
Ale nie, no tak jak ty mówiłaś, smoothies, lemoniady, picia. To jest dobry biznes na Florydzie.
Mówiłam Kasi, że powinna zrobić tutaj jeszcze taki mały kącik, te ciastka, które na przykład się popsuły. Tutaj dzieciaki targały ciastka, które były właśnie DIY i co, zepsute.
Targały.
Jakby zrobiła na przykład takiego milkshake'a ciastkowego, akurat z tych ciastek się psują. Coś tam chrupiącego.
Nie mogę, shake, bo mleko się zepsuje i musiałabym mieć, wiesz, nieważne. Ale lemoniadę jakąś bym mogła sprzedać.
Widziałam, dużo osób miała na swoich stoiskach na przykład takie coś z takim kranikiem, żeby nalewać, bo jest tak gorąco.
No strasznie.
My nawet tutaj, kurczę, patrzcie, mamy wiatrak, ale jak ktoś podchodzi, wspaniałomyślnie.
Odwracamy do klienta.
Tak. Ten pan, co kupił boks przed chwilą też, ale nie widział chyba, że odwróciłyśmy.
No nie, ale może poczuł bryzę i powiedział, chyba kupię ciastko.
Chyba, że zapomniał. A, tak. <laughs>
<laughs> Dobra, to czas papa i do zobaczenia w kolejnym filmie, w którym prawdopodobnie będziesz.
No. Będę. I pamiętajcie wpadać na The Cookie Studio Jax na Instagramie, na Florydziankę na Instagramie.
Tak. I na @IkkeStressVlog na YouTubie i Instagramie.
Tak więc do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!